Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Worior. Oto kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Heroes of Might and Magic 5. No oczywiście <laughs> Heroesów już dawno nie nagrywałem, ale to dlatego, że po prostu mi się na jakiś czas znudziły, a teraz znowu chce mi się nie grać. I bez żadnych wstępów zaczynamy drugą misję kampanii Inferno, czyli Obietnica. Oczywiście widzieliście, że mam tam już odblokowaną inną misję, ale to dlatego, że już nagrywałem ten odcinek, ale cały mój głos po prostu coś się z nim stało i się usunął. Jeżeli chodzi tak pokrótce o tej misji, to jest zdecydowanie ona prosta i założyłem w niej lekką różnicę między poziomem łatwym a normalnym w tej grze. Jako bonus wybierzemy sobie Skubbusa i zobaczymy, o co chodzi teraz.
Co to za zdrada, o której mówił Raziel? Czyż nie jesteś jednym z najpotężniejszych agentów władcy demonów?
Wytłumaczę ci później. Teraz nie czas na rozmowy. Teraz jest czas na ucieczkę.
Nie! On wie, że przebywam z tobą, więc cień twojej zdrady kładzie się i na mnie. Ryzykuję przez ciebie życie, Agraelu, więc mam prawo dowiedzieć się wszystkiego natychmiast.
Tak sobie życzysz. Coś się zdarzyło, gdy przebywałem jako tajny agent na ziemiach Imperium. Sprawiło, że zacząłem zadawać sobie pytania na temat planów Kabeleta.
Kwestionujesz plany władcy? Jak możesz nawet o tym myśleć?
Nie tylko myśleć, ale i wprowadzić w czyn. Teraz on już o tym wie i... Skąd on wie? Kto mnie szpiegował?
Teraz nie ma to najmniejszego znaczenia. Czekaj, mówił coś o twoich ambicjach. Chcesz zająć jego miejsce, prawda? Rządzić Wszeok zamiast niego. To szaleństwo.
A, cóż, nie powinienem tak łatwo zdradzać swoich planów, ale...
Jeśli ktokolwiek byłby w stanie to zrobić, to właśnie ty. I zapamiętasz, kto ci pomógł w chwili potrzeby, prawda? A więc jaki jest następny etap, panie? A może powinnam raczej powiedzieć, władco?
Następnym etapem jest zdobycie serca gryfa. Widziałaś ten artefakt w akcji?
Tak! Musimy go mieć!
Wiem, gdzie go przechowują. W mauzoleum Królów Imperium, w holu bohaterów. Znajduje się ono w centrum Imperium. Jest dobrze bronione.
A więc czeka nas mnóstwo zabijania. A jakie są złe wieści?
Wiesz, Biaro, jestem zadowolony, że jesteś moim sprzymierzeńcem, a nie wrogiem.
I w sumie wiadomo już, o co chodzi. Mamy zdobyć serce gryfa, ten potężny artefakt, który został użyty przez Nikolaja, jak pamiętam. No oczywiście długo nie grałem, to już trochę pozapominałem kilku rzeczy. Ale mówiłem, że coś jest ciekawego w tej misji. Otóż, jak za chwilę zobaczymy, po drugiej stronie znajduje się veyer. Veyer, tak. Którego armia, prócz tego, że jest potężna jak jasny gwint, ale tego już opisywał nie będę, to tak naprawdę uczestniczymy w małym wyścigu. Więc kto pierwszy dojdzie do tego mauzoleum bohaterów, Imperium Gryfów, czy jak to się nazywało, ten zdobędzie to całe serce gryfa. I ponieważ już długo nie walczyłem, to raczej walk wycinał nie będę. Pierwszym przeciwnikiem, na którego możemy napotkać, są tak naprawdę, i zapomniałem, jak oni się nazywają, chyba zwiadowcy, jak pamiętam, tak, zwiadowcy, którzy umieją strzelać z daleka, jednak na szczęście nie umieją zatruwać. Zatruwać umieją ich drugie formy, a trucizna w tej grze niestety jest dosyć zabójcza. Znaczy nie mam żadnych ofensywnych czarów u Agraela, więc będę musiał radzić sobie zwykłym atakiem. <clears throat> Przepraszam. Jest jeszcze w sumie jedna rzecz, która jest w tej misji ciekawa. I z takimi sytuacjami będziemy się spotykać także w następnych misjach. A o co w tym chodzi, to w sumie za chwilę, bo zaraz będzie na to przedstawione, się okaże tak naprawdę. Ma straty tylko impów, a impowie są mało potrzebni. No oczywiście, jeżeli jest dosyć duża ilość ich, to mogą się naprawdę przydać. Głównie jak wyżerają manę. I w sumie chyba veyer ma podobną drogę do nas. Nie, podobną drogę jak i my. Więc, tak. I przy okazji mamy jeszcze te budynki, gdzie możemy obejrzeć różne miejsca. Właśnie one będą wskazywały nam, gdzie tak mniej więcej jest veyer. Będą pokazywać jego drogę.
Kolejny nowy przeciwnik chyba. To jest, jak pamiętam, obsydianowy gargulec, tak. Jest on, jak jego poprzednia forma, odporny na magię i chyba niczym się tak naprawdę nie wyróżnia, prócz zwiększonymi statystykami, trochę zmienionym wyglądem. I niestety w następnej kampanii... Co ja zrobiłem? W następnej kampanii będą trochę upierdliwe, przynajmniej w jednej sytuacji. I co ja zrobiłem, że z Skubbusem poszedłem? Nieważne, tutaj po prostu zapomniałem, że akurat nim steruję. Główną rolę w walkach odgrywają właśnie te zmory, bo jest ich, no jak na ten etap gry dość dużo, 15, jak na początek misji. To w sumie nie tak źle. I właśnie dochodzimy do miejsca, o którym mówiłem. Jest tutaj niebroniona skrzyneczka. Jak pamiętam, w poprzednich misjach też one były, albo już totalnie zapomniałem. Ale w tej misji niestety jest z nim jeden problem. To są tak naprawdę pułapki nastawione przez zabójców, czyli drugą formę zwiadowców, którzy umieją zatruwać. I to jest najgorsza rzecz. W poradniku, który czytałem, było napisane, oczywiście, żeby unikać tych skrzynek. A ja mówię, no bez przesady. Oczywiście głównie tutaj będą cierpiały impy, bo głównie to oni biorą właśnie cel. No i oczywiście trucizna jest dosyć mocna, jak mówiłem. I oczywiście też w walce wręcz mogą zatruć. To jest jeszcze gorsze. Więc jak jest ich duża ilość, to po prostu są upierdliwe bardzo. W sumie tak naprawdę nie wiem, czy siła trucizny jest porównywalna do poziomu, czyli im większy... Fu, jaki poziom, to nie Pokemony. Im większa ilość ich, tym trucizna jest silniejsza, to tego akurat, no nie wiem. I zapomniałem podnieść tej skrzynki.
No i nowy poziom, magia zniszczenia. Pamiętam, że kiedyś pooglądałem kilka innych let's play z tej gry i głównie większość brała po trzy najważniejsze talenty, czyli logistykę, magię zniszczenia i szczęście. W sumie... O Jezu, co ja zrobiłem? <laughs> Przepraszam. No co, szczęście akurat w tej grze się dosyć często uaktywnia, a jak jeszcze się ma talent do szczęścia, w ogóle jak to brzmi, to naprawdę może być w walce przydatny. Magia zniszczenia też oczywiste, bo głównymi czarami, które tak naprawdę będę używał w tej kampanii, to właśnie ta magia zniszczenia, bo głównie na tym opiera się ten cały zamek Inferno. I muszę przyznać, że jeżeli się trochę podwyższy umiejętności magii zniszczenia, to po prostu ona jest zabójcza. Ała! A dlaczego zaatakowałem ten budynek Inferno? W sumie nie wiem dlaczego. Tak po prostu myślałem, że to jest normalne miejsce do rekrutowania. Tak naprawdę po części to prawda. A potem kliknąłem tak, bo po prostu nie wiedziałem, co z tego. Tak dosyć małe straty, ale sojusznicy moją armię właśnie powiększyli. I właśnie powiększyli o czarta, nie czarciego lorda, tylko czarta. Chyba. No i pamiętam tych nazw, bo i tak to jest po prostu no niepotrzebne tak naprawdę do gry. Droga tak naprawdę nie jest zbyt długa. Chyba jeszcze połowa tego, co przeszedłem i już jesteśmy na tych terenach, gdzie znajduje się właśnie to całe mauzoleum. Kurczę. Właśnie, zapomniałem jeszcze wspomnieć, dobrze mi tutaj gra ostrzegła. Niektóre jednostki mogą się nie mieścić na tych polach, a silniejsze jednostki zajmują aż 4 pola, więc trzeba rozstawić odpowiednio jednostki, żeby wszystkie brały udział w walce. Ale tak naprawdę nigdy nie byłem pewien, czy jeżeli się zostawi jakąś jednostkę i się przegra walkę, to cała armia jest wtedy pokonana, bohater już odchodzi, czy ta jednostka zostaje wprowadzona do walki, to zawsze mnie jakoś intrygowało. Oczywiście taktyka czarta taka sama, kula ognia.
Dosyć słaba, bo dosyć mała ich ilość, a potem dokończenie potwora przez te jednostki atakujące głównie wręcz. No i zobaczyliśmy właśnie ten skontrowany kontratak, tak właśnie. Te minotaury właśnie umieją takie coś. Pamiętam, że chyba w Heroesach Trójce chyba Krzyżowiec też takie coś umiał. I w sumie to tak naprawdę tyle już. Chyba najbardziej przydatne umiejętności już zdobyłem. Zaraz zobaczę. Tak. I magia zniszczenia. Jeszcze mi zostaje szczęście i już będzie dobrze. Ale nie wiem, czy już w tej misji zdobędę tą umiejętność. Tak naprawdę według mnie jest taka jedna z bardziej opcjonalnych, że nie jest taka bardzo obowiązkowa, jeżeli chodzi o taką właśnie taktykę tych trzech zdolności, czy tam talentów, bo to jest osobny typ. I poznałem nowy czar, lodowy promień, który mi się akurat bardzo przyda, bo to na razie <clears throat> pierwszy czar z magii zniszczenia, który za chwilę pokażę, bo nie wiem, czy pokazywałem. A jeszcze przy talencie magii zniszczenia będzie dosyć potężny. A jeżeli będę miał jeszcze mistrz lodu, czyli zdolność wywodzącą się z tego talentu, to będzie po prostu jeden z najpotężniejszych czarów. No i oczywiście to też idzie do innych. Na razie nie tracę zbyt wiele armii, tylko zbieram. I tak będę unikał tych po prostu skrzynek, bo jednak chcę mieć armię dosyć dużą, bo jednak tamten strażnik jest dosyć niebezpieczny. Przynajmniej tak myślę. Ale o dziwo veyer ma więcej złota. Co za chamstwo. Moje skrzynki są chronione. Takie są niby niechronione, a tak naprawdę to pułapki. A jego? Co to ma być? I tak nie będę atakował tych pośrednich potworów, bo w sumie po co? Ale tylko kart muszę zaatakować, bo mi stoi na drodze. A jest to chyba tancerz wojny, czy jego... Tancerz wojny.
Chyba druga forma tancerza ostry z tego całego leśnego zamku, już nie pamiętam nazwy, a jak już tak mniej więcej pewnie to i tak bym przekręcił, jak to się wymawia. Więc po prostu sobie odpuszczę. Chyba będę mógł pokazać ten lodowy promień. Proszę bardzo. I zabierze dosyć dużo. Ale tak naprawdę jeżeli wytrenuję magię zniszczenia na najwyższy poziom, to ono będzie po prostu niszczyć połowę armii za jednym czarem. No i jeszcze żyje skumaniec jeden. I bardzo lubię ten efekt zwęglenia po kuli ognia. Dosyć fajny szczegół. O, lepsza magia zniszczenia. I pierwszy artefakt, który daje nie wiem co. Pewnie chyba coś do obrony albo coś do siły czarów, nie jestem tak naprawdę pewien. No i osłabienia. Czar magii Mroku, której raczej nie będę używał zbyt często. Czy w ogóle będę używał. Tak naprawdę ja wolę po prostu szybko zniszczyć stwora, zanim on zniszczy mnie. Niż tam go bardziej osłabiać. Ale już jesteśmy na tych terenach niby pustynnych, bo tam właśnie jest to całe mauzoleum. A po drodze wampiry. Tak, te same wampiry, które występowały nawet w trójce, tylko wyglądają o wiele lepiej. I chyba one umieją, jak w trójce ich chyba druga forma, wysysać życie. Albo ich druga forma. Zawsze nie mogę sobie przypomnieć. I chyba blokują kontratak, jak pamiętam. No, chyba tak. No na pewno ich druga forma. Ta pierwsza to nie jestem pewien. Oczywiście mogę sprawdzić teraz. Wyssanie. A nawet tutaj umieją wyssać życie i też blokują kontratak. Wampiry ogólnie to są przydatne stwory. Przynajmniej w tym zamku Nekropolis. Ale jeżeli się wystawi wampiry przeciwko armii z Akademii, to jest po prostu bezużyteczne czasami. A głównie przy jednym przeciwniku z tej właśnie frakcji.